To jest cykl To ważne jak mówisz. Ja nazywam się Katarzyna Cisoń-Komarnicka, a dzisiaj powiem Wam o tym, że to ważne jak mówicie, ale jak mówicie nie pod kątem tego, jak to wygląda od strony dykcyjnej, brzmieniowej, czy robicie pauzy, czy ich nie robicie, czy pomiędzy zdaniami jest a, e, y i tak dalej, o czym w kolejnych odcinkach będę Wam mówiła. Natomiast o najprostszej z rzeczy, takiej można powiedzieć bardzo bliskiej każdemu człowiekowi, czyli czy mówicie komunikat wspierający, czy dołujący. Czy ktoś po rozmowie z Wami czuje, że lata, czy ktoś po, roz- po rozmowie z Wami zastanawia się w sumie, kim on jest, zastanawia się nad tym, czy jest czegoś warty i tak dalej. Więc to czasem możecie mówić niewyraźnie, czasem możecie mówić nieskładnie, gubić się i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli wasza energia i ten przekaz, który dajecie drugiemu człowiekowi, doda mu skrzydeł, to tak naprawdę uwierzcie, cała reszta nie ma znaczenia. Więc jeżeli chcecie, żeby ten wasz komunikat do ludzi docierał, żeby on był wartościowy, to przede wszystkim niech płynie z was pozytywna energia, uczciwa, właściwa i wtedy zobaczycie, że to, co nabudujecie, w cudzysłowie nabudujecie dodatkowego, to tylko będzie dodatkowy atut. Natomiast najważniejsze jest to, co idzie od ciebie, jak mówi, co mówi twoje ciało w kontakcie z drugim człowiekiem. Więc życzę wam, jeżeli macie dużo pozytywnej energii, dzielcie się nią. Jeżeli jej nie macie, to po prostu może e, nie przekazujcie dalej tego, co wy czujecie, tylko po prostu uwolnijcie to w sobie i, i, i nie zarażajcie tym <laughs> nikogo dalej. Natomiast jeżeli to macie, dzielcie się tym, bo to powoduje, że to rośnie u drugiego człowieka i kolejny człowiek jest ogromna szansa, że przekaże to dalej. A to jest naprawdę piękny stan, kiedy dużo ludzi wokół ciebie się uśmiecha. Więc tego uśmiechu życzę nie tylko z okazji dzisiejszego Dnia Kobiet, e, czy zbliżającego się Dnia Mężczyzn. Życzę tego na co dzień, żeby te pozytywne słowa, ta pozytywna energia płynęła między nami wszystkimi. Do kolejnego filmu. Cześć!